Dzisiaj kolejna niedziela Wielkiego Postu, a to znaczy kolejny głęboki oddech i kolejna daleka perspektywa, którą Pan Bóg chce nam pokazać. Żeby to dobrze zrozumieć, myślę, że tę Ewangelię trzeba przeczytać na dwóch poziomach. Pierwszy poziom to taki indywidualny. Mamy niewidomego człowieka, którego Pan Jezus uzdrawia, nakładając mu na oczy błoto zmieszane ze śliną i każe mu się obmyć w sadzawce Siloe. Człowiek widzi, dokonuje się dla niego wielka rzecz. Ale zauważcie, że na drugim poziomie są tam wielkie znaki prorockie. No bo cóż to jest kurz i plwocina? No to wszelki brud i wszelka obrzydliwość, która jest na ludzkich oczach, która nie pozwala nam widzieć prawdy. Obmywa ją w sadzawce Siloe, jedynej sadzawce w tym mieście, która nazywa się Posłany. A to znaczy tak, jakby się oby-, obmywał w jedynym źródle, czyli w Bogu, czyli tym, który jest posłany w Jezusie. Otóż bardzo możliwe, że Pan Bóg w tym Wielkim Poście twoje indywidualne nawrócenie chce uczynić znakiem prorockim dla innych. I może dlatego ono się ciągle nie chce dokonać, że ty nie chcesz być prorokiem. Otóż jeżeli się na to zgodzisz, jeśli twoje nawrócenie będzie znakiem dla innych, to ono się w tym Wielkim Poście dokona.